Filmik bardziej przeznaczony dla nauczycieli, czyli cztery teksty, jak zgasić ucznia. Wiem, że miało być o dwudziestej lub o dwudziestej pierwszej, ale mi się nie chciało czekać, bo nie, i tak nie wiem, co robić. Więc zaczynajmy. Jak widać, dzisiaj tu jest takie inne trochę tło, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. To słuchajcie. Za co? Przecież nic nie robię. Właśnie, nic. Sprawdzian. Dlaczego? Przecież był tylko jeden dział. Nieprawda. Bonusik, taki jeszcze jeden tekst, czyli piąty, tak jakby, tylko że tak, to w wersji bonusowej. Bonusowej, bonusowej. Była na lekcji. Łapkę w górę oraz subskrybuj i naciśnij na dzwoniczek, który jest pod spodem, żeby wiedzieć, jak często wrzucam filmiki. To do zobaczenia w następnym odcinku. A jeśli nie widziałeś no, yy, innych, zapraszam do obejrzenia innych moich odcinków. Do zobaczenia.